Witam ponownie w Robloxie. Słuchajcie, widzowie. Jest pewien temat. Mamy furkę za osiemdziesiąt tysięcy, tą, która wyciąga dwieście dziesięć na godzinę. I mamy na koncie dwieście dwadzieścia tysięcy plus jeszcze trochę na kryminalce. E, I wiecie co? Porsche jest za trzysta tysięcy. I ja pomyślałem, o kurwa, co, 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 co za pies? Skąd tu pies? <laughs> Ja nie, nie wierzę, nie? <laughs> Przebił mi opony, kurwa. <laughs> Ja nic nie zdążyłem zrobić. Czajcie, że chłop po prostu kampił tam i tylko usłyszał... O Jezu, dobra, trzeba będzie naprawić furę przez tego klauna. Dosłownie. Ale ja go łyknę, no zobacz. I, i, i. Mamy, mamy, mamy takiego kadeta, kadeciaka, co nie? Taki po prostu kurwa kadeciak, co nie? I... O kurwa, ale... I chłop karierę robi, nie? Cześć, schowamy się. O Boże, jaki kurwa... <laughs> Zabawa z dęciakiem. <laughs> Zabawa z klapkiem, nie? O mój Boże, co za gościu, nie? On się, on, on się może cieszyć, że, że ja klamy nie, nie, nie mam przy sobie, nie? No to, to, to tylko ci tyle powiem, że on może się tylko z tego powodu cieszyć. Bo już jego kariera by była zakończona tutaj w policji. Dobra. Więc, <laughs> więc widzowie, tak właśnie się zaczyna odcinek, nie? tysiąc dwieście, zmieniamy kolor. No i posterunkowy Maciuś. O! Patrz jaki klaun! Ja pierdolę! <laughs> Jezus Maria. A wiecie co jest najlepsze, że teraz jak nie mam przebitych opon, to łykam go po prostu jak chcę, nie? Ale nie wierzę, jaki ty! Karierowicz, patrz jak... <laughs> Ja pierdolę. Zawzięty jaki, nie? Zawzięty, nie? Śmieszny pościg. To będzie dosyć... Ja, wydaje mi się, że to będzie taki odcinek z pościgu, bo ten Karierowicz <laughs> jest ewidentnym dowodem na to. To jest taki policjant, który on, on chce zrobić karierę, nie? To, to nieważne, nieważne, że, że traci czas, że w ogóle nie dogoni mnie, nic mi nie zrobi. Nieważne, on po prostu, wiesz, wyjął najtańszy kurwa radiowóz jaki jest. Ech, I, i wiesz, i bawi się w policjanta, nie? Ale on, ja wam powiem, on był tam skampiony w ogóle. On tam był skampiony w ogóle, czajcie to? To jest w ogóle zabawne, nie? No to co, już chyba za zabawa, zabawa z Karierowiczem się zakończyła, co? Raczej, raczej już nie ma czego tu szukać. A w ogóle, ej, wiecie co? Ej, wiecie co w ogóle jest zabawne? Bo mi minęło mi, crime time mi minął, nie? W sensie miałem brudną forsę, ale już mi minął ten czas. I teraz chciałbym go spotkać. On by mnie, wiesz, stejzerował i dostałby minusowe punkty, bo ja już jestem czysty, nie, nie mam poszukiwań. Ja pierdolę, ja go szukam teraz. Ja go, ja go teraz szukam. Jest tutaj, jest, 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 jest. Patrz, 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 patrz. Hello, policeman. Hello. Where are you? Zdążyli mu ojebać kasetkę. Hello, policeman. <laughs> No, słuchajcie widzowie. Słuchajcie widzowie. Taki będzie krótki odcinek z pościgu. O kurwa, co, co to się... Pożar się zrobił. Okej, dobra. <laughs> Natarczywy glina. Nie ma go nawet tutaj. Jezu, ja bym chciał go teraz spotkać. On by mnie, wiesz, stejzerował i w ogóle. A tu nie ma tak. A tu nie ma poszukiwania. Jeszcze by sobie minusowe punkty załapał. Karierowicz. Tak się właśnie kończy, kurczę. Kariera takiego karierowicza w policji. Żegnam się z wami z tego krótkiego odcinka. <laughs> Lecz zabawnego. No chyba trzeba nosić broń za sobą, widzowie, bo kurczę, takie natarczywe to... O, takich to ja nienawidzę, ojeju.
E, trzymajcie się, do zobaczenia. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Yo! <laughs>